Q and A. U, hej! Pod ostatnim odcinkiem zadawaliście pytania do Q and A i było ich aż osiemdziesiąt. Duża część się powtarza... Po... Duża część się powtarzała, więc wybaczcie, jak kogoś mogłem pominąć. Kalibery. Od kiedy interesujesz się rysowaniem i animowaniem? No, rysowaniem interesuję się tak naprawdę od dziecka, a animacją dwa D od ponad roku. Przemex dwieście I Q. Jak się nazywasz? Czy masz rodzeństwo? Czy masz dziewczynę? Ile masz lat? Patryk, mam rodzeństwo, mam dziewczynę i mam osiemnaście lat. Magmak. W jakim programie animujesz i kto zachęcił cię do animacji? Ja animuję w programie Adobe Animate i szczerze to już od dziecka chciałem stworzyć coś w rodzaju swojej bajki, lecz nie wiedziałem naprawdę, jak to się robi. Natrafiłem na zagranicznego YouTube'a, gdzie ludzie tworzyli swoje uproszczone animacje, stwierdziłem, wow, ty, ale to jest dobre i zacząłem robić popo. Jacob jeden pięć dwa jeden. Dlaczego twoje animacje są takim sztosem? Nie wiem, ale dziękuję. Noob jeden X. Masz zwierzaka? Tak, mam cztery psy i siostrę. Jakub Kasperowicz. Jaką najgłupszą rzecz zrobiłeś w życiu? Stary, jakbym miał określić, jaką najgłupszą rzecz zrobiłem w życiu, to ten kanał już by był chyba zamknięty. Ale dużo mam przypałowych historii, więc kiedyś może nagram z tego jakąś animację. Kupsonek. Dlaczego Popo? No, to jest mój pierwszy nickname z gry Awa, który jest ze mną już dobre dziesięć lat. Niestety gra już jest niedostępna. Jak znajdę jakieś stare screeny z gierki, to wam tutaj wkleję. Znów Kupsonek. Ile robisz jedną animację? No, tworzenie animacji to proces. Ciężko mi określić, ile robię jedną animację. Przeważnie od pomysłu do zakończenia to mija gdzieś dwa trzy tygodnie i to nie jest tak, że siedzę tylko i tyle trwa mój proces animowania, tylko stale próbuję nowych technik i progresuję w tej animacji. Masna zupa ogórkowa. Pytanie. Czy lubisz zupę ogórkową? Lubię. Dlaczego nie lubisz pizzy hawajskiej? No bo jest niedobra. P F G Michael. Boże, uwielbiam twoje animacje. A, dziękuję, dziękuję. Loler trzy trzy jeden zero. Pytanie do Q and A. Masz dziewczynę? No, mam. Normax. Dlaczego masz tak kontrowersyjne animacje? Pizza czy kebab? Co wolisz? Psy czy koty? Nie uważam, bym miał jakąś kontrowersyjną animację. Yy, kebab na pizzy. Psy. Frościk uśmieszek. Jakie kursy robiłeś? Robiłem i robię masę kursów, tych darmowych jak i płatnych. Podrzucę wam parę, co polecam w opisie filmu. Grucha Vlog. Pytania. Oglądałeś kiedyś jakieś anime? Czy będzie jeszcze jakiś kanał oprócz Popo? Czy będziesz chciał kiedyś robić serię animowaną z ciągami fabularnymi? Pozdrowisz mi starego? Yy, nie, nie oglądałem nigdy anime, chyba że za małego Naruto. Tak, na dniach będzie drugi kanał, gdzie będę pokazywał wam moją w sumie pracę, making offy z animacji i tego typu podobne. Yy, tak, jakbym nabrał jeszcze skilla, chciałbym zrobić jakąś serię animowaną. Yy, pozdrawiam ci starego, piona. Wojtek. Czemu twoja trzecia animacja jest nagle taka dobra? Yy, no jak możesz zauważyć, między drugą a trzecią animacją jest różnica trzech miesięcy. No, sprogresowałem po prostu. Filip Kofe.
Pytanko. Czemu Popo? Dlaczego postać ma czapkę pingwinka? No dlaczego Popo to już mówiłem, a czapka pingwinka jest po prostu, bo mi się podobała. Alan Kowalewski. Popo, ludzik w żółtym stroju w czapce pingwinka jest fajny. Moje pytanie to, jak on powstał? To jest bardzo dobre pytanie. Pomysł na Popo powstał szczerze, siedząc nad jeziorkiem z moją dziewczyną. Stwierdziłem, że w sumie zawsze chciałem zrobić coś takiego i tam powstał... W sumie tam powstał cały odcinek Halloween. Natomiast postać szczerze powstawała najdłużej, zajęło mi to naprawdę kilka dni. Tutaj wam wrzucę, jak Popo miał pierwotne wersje, w sumie jak on miał wyglądać. Czopek Polski, inspirujesz się kimś? Yy, tak, moją główną inspiracją jest kanał Ginger kropka p l, ale ogółem czerpię inspirację z całego YouTube'a, jak i ze starych i nowych bajek. Blako, czy planujesz pokazać kiedyś twarz? Tak. L osiem R. Co z drugim kanałem Bernie? On na dniach będzie już reaktywowany. Lemur kropka p l. Od ilu lat animujesz? Animuję od ponad roku. Forliki. Valorant czy C S G O? No oczywiście, że C S G O. Yoshi, czy kiedykolwiek myślałeś nad tym, że ludzie mogą cię nie lubić i hejtować? Tak, chyba jak każdy. Przytoczę ci w sumie teraz słowa Roba Gryna. Jeśli nikt cię nie krytykuje, nie robisz nic ciekawego, nic wyjątkowego i tego chyba trzeba się trzymać w życiu. Max Kołodziejski. Czemu akurat wiewiórka? No a czemu nie? Animowany osobnik. Masz ulubioną grę lub kilka ulubionych? No moją ulubioną grą dalej pozostanie Awa. Liczę, że kiedyś jeszcze wróci. Rzępik. Ile czasu zajęło ci dojście do aktualnego poziomu w animacji oraz rysowaniu? Mój progres możesz śledzić praktycznie od początku tego kanału. Wcześniej nie miałem styczności z animacją, a rysowanie to już od dziecka. Lucyfek. Nagrasz film uczący animowania od A do Z? Jak będzie tysiąc lajków pod tym filmem, to tak. Maciek Plocienik. Co było pierwsze, jajko czy kura? Jajko. Scheozby stary kanał. Kebab na cienkim czy na grubym? Na cienkim. Niferek, jaki jest twój ulubiony raper, piosenkarz? No nie posiadam takiego. Mikul, czy powiesz słowo na N? Nie. Bartek Iskar, skąd pomysły na animację? No tako jakoś przychodzą. Gabryś Hakerski, czy będziesz robił animację z widzami? Bo jak tak, to pierwszy odcinek ze mną, ok? Chciałbym kiedyś strasznie stworzyć coś w stylu Gumballa. Chętnie, jak masz skilla, zapraszam do kontaktu. Mativ dwadzieścia dwa. Co pierwsze, płatki czy mleko? Yy, płatki. Pidek, czy wierzysz w teorię symulacji? No wiadomo. Happy, pytanie do Q and A. Masz wiewiórkę lub czapkę pingwinka? Wiewiórki nie mam, ale czapkę pingwinka mam. Rurcia, Popo, lubisz placki? Lubię. Dobra, to tyle z pytań. Widzimy się w następnej animacji. Pa, pa!